Dzisiaj pogramy w Brawl Stars. Ja oznowaczki, ja jestem Michał, subskrybujcie mój kanał, pierwszy filmik na tym kanale. Jak dobrze wiecie, możecie subować kanał oczywiście na 100 subów pokazuję. 2. No, to możliwe, że tak właśnie, o. Macie solówki, się chcecie dodawać, zaraz dla was klan. Patrz. Patrz, tak myśli, że mnie rozwali. Ja ból ból. No i ból ból. Jesteś za, za bardzo bliski na mnie. Każdy potwierdzi, bo nawet El Primos potwierdzi. O no, no, gdzie ja się wpakowałem? No dobra, będziemy straszyć niego, będziemy straszyć, żeby wyjść stąd. O, tu, źle to zrobiłem, ale oderwał was. Jak nie chcecie tracić pucharów, to no, to zaraz pokażę wam sposób, patrzcie. Gracie, możecie sobie wziąć najsłabszą postać, tak jak u mnie jest na blisko, jest na sali, patrzcie. Jak łatwo mogę wam pokazać, jak łatwo można bić pucharki, patrzcie. Idziemy po parę klipsy. O, widzicie, jak są takie boty. To oczywiście teraz możecie brać tych botów. No ale ktoś wam zabrał oczywiście, ale ja zabiłem. Możecie z kimś sobie złapać soja, albo nawet jak wolicie. No, chciałem nabić luta na nim, ale nie udało. Dobra, może być jeden parę cubes. Parę cubes. No i teraz się kampicie na samym brzegu strefy. Nie powalony. Teraz przejdziemy tutaj powolutku. O, chwilę pójdziemy z tą gierkę. No patrzcie. No i zobaczył mnie skup pan. No widzicie, to możecie sobie uciekać od niego. Może macie ulta i on się was będzie bał. No i ciągle tak robicie.
To będzie odcinek, nazwę odcinek. Poradnik, jak łatwo można wygrać pucharki, zrobić wina. Albo nie wiem, jak wygram, no to spoko będzie. Tak stawiam. Czekamy i teraz patrzcie, nie mamy krzaczków. Co zrobimy? Co zrobimy? Widzicie? Dwóch typów się leje. Teraz się już nie kampicie. Ja też jestem w piecu. Już teraz się nie kampicie. No jeden się poddał. No jeden się już poddał. No i patrzcie czaty. No, widzicie, jaka pusto? Ja już mam z nim. I możecie sobie już grać. I teraz możecie grać sobie normalnie. Ale jak wolicie. Zostawiacie subskrybuj ten kanał. Nie zapomnij o dzwoneczku i o łapce w górze. Mojego montażysty bym chciał. Potrzebuję kamerzysty. Montażysty też. Szali, uciekaj, alaj ode mnie. I teraz ult by się nam przydał i bym go zabił. O, pan dopiero się ruszyła. Sorry. Patrzcie, jak ja rozwalę pan. Pa, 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 jak się można łatwo skorzystać. Uj, oj, matko, matko, matko. Uff. Ale wiem, że to działko ma z kim soja. Kim w ogóle? O, dawajcie w końcu.
No? Gdzie zamknąłeś?
Nie wiem, a co ty będziesz? Bo ja nagrywam odcinek. Ale krowek malutki. O Jezu. Myślę, że ja mu oddam skrzyneczkę.
Dziękuję. Nie macie co się martwić, jak on bije za 94. Nawet nie musicie się martwić. Nie patrzcie, ulta we mnie rzuci. Śmieć. No bo za ja powiem. Sojusz? Tak przegra. No chodź. No nie siadaj po mnie. Stoisz? Nie, oni na serio chcą mieć sojusza. No, tak wiedziałam, że podbije mi na blisko i będę mnie walił ciągle. No i ja tym Frankiem nie umiem grać. No. Możecie przesłać swoje kanały, w komentarzach możecie pisać. Ja zaglądam w komentarze jak coś. Możecie wpisać, ja wam ocenię kanał 10, na przykład 10 na 10, 9, 10 na 9, 10 na 8, to 1 na 10. To będą mobiki te relacje dla takich w pucharkach. Mówiłam, patrz co on robi. Odpuścił mi to krzyż. Będę musiał kończyć odcineczek. Ale ja nie pozwolę, żeby on mi zabrał. O Jezu, bo mi to tam stoi. Ja tak ją... Nie! Filip!
Nie, taka.
Nie, bo ja teraz nagrywam! Nie, to pamięci na mnie idą tylko! Dobra, już kończymy odcineczek. A, czekajcie, jeszcze nie? Jeszcze nie, nie, nie. Nie tak szybko. Wiecie, klub? Nie, to nie to. Kolegi były w konie. B, X, L, J, B, E, klub. Nie wiem. C, Ale proszę, C, N, K, U, H, C, O, I, M, W, W, C, O, I, K. O, tu jeszcze dwie karty, wstawiamy sobie taką topetkę. No i eluwa klubowa.